Cześć, ja jestem Domi, a to mój sto dwudziesty dzień solo wędrówki z Polski do Santiago de Compostela. Zapraszam do oglądania.
To ten moment, w którym uwielbiasz jesień, uwielbiasz mgłę i masz mgłę po wyjściu z namiotu.
Ja tego poranka długo siedziałam jeszcze w namiocie. Wychodzę, patrzę, a tam mgła. Ale musicie przyznać, że widokowo cudownie. No i zaczęłam spotykać pierwszych nowych pielgrzymów, bo oczywiście idę trochę więcej kilometrów niż pozostali i to nieunikniona kolej rzeczy na Camino. Ponownie spotkałam Jonasa z jakimś nowym ziomeczkiem, który okazał się być dobrym ziomalem i teraz wędrujemy już któryś dzień razem.
Dobra, właśnie przechodzimy we Francji przez południk zero. Dokładnie jak w Anglii. Śmieszna sprawa.
I teraz sobie pomyślicie, że to obvious. No bo jakby nie patrzeć, to jest to oczywista sprawa. Ale jakoś tak w ogóle o tym nie pomyślałam wcześniej, że będę przechodzić przez południk zero i lekko się zdziwiłam. Zostawiłam ziomala w tym miasteczku i poszłam dalej, no bo musiałam znaleźć jakąś fajną miejscówę na nocleg pod namiot. A potem myślałam, że ten dzik to pies, tylko że jakiś taki dziwny, inny. Nie wiem, to chyba już czas na zmianę okularów, ale ten content premium mogliście oglądać na kanale nadawczym, bo tu podobno oglądają mnie dzieci.
Dzisiaj prawdopodobnie jedna z tych mniej oczywistych miejscówek na nocleg, czyli pod kościołem. Prawdopodobnie będę spać tutaj. Jeśli nie zamkną mi kościoła na noc, no to mam jeszcze prąd. Już przed chwilą podładowałam telefon, ale w razie co jeszcze tam pójdę. I przy kościele też mam wodę bieżącą, pitną. Idealnie.
Przyszedł pan, zamknął kościół, a jak mu powiedziałam, że chcę spać pod kościołem, to przyniósł mi leżak. Przyniósł mi też jeszcze kanapkę, wodę i obiecał przynieść kawę rano. I wiecie, on nie musiał robić nic, bo to był pracownik albergue. Ale taki drobny gest, a zrobił mi wieczór. Moja mapa prezentuje się w ten sposób, a za mną trzy tysiące trzysta trzynaście kilometrów.